Witajcie, moi drodzy, w kolejnej sesji War Robots. Dzisiaj ponownie pomęczymy naszego Behemotha. Jak wiecie, Behemoth w sesji testowej, w której ciągle jesteśmy, potrafi chodzić nawet w pełni rozłożony, więc oferuje nam aż 4 ciężkie bronie strzelające jednocześnie. Niesamowita siła, niesamowita potęga. Ale jak widzieliśmy ostatnio, nie wszystkie bronie są w tym wypadku ok. I taki karabin maszynowy Avenger, kojarzycie, prawda? Trzylufowy, każda lufa obrotowa. Okazało się, że ten jego rozrzut nie jest tutaj w żaden sposób jego zaletą, prawda? No, w sumie w żadnym przypadku nie jest jego zaletą, ale tutaj jest taką na tyle dużą wadą, że no, praktycznie dyskwalifikuje tą broń na tym robocie. Musielibyśmy podejść bardzo blisko, a jeżeli podchodzimy, to tak jak widzieliście, sam Behemoth nie jest zbyt mocnym robotem. On ma tylko 198 tysięcy punktów, może nie aż tak mało, ale <clears throat> no nie ma żadnych systemów obronnych, żadnej tarczy tak naprawdę. Jest bardzo łatwym celem. Duży, dość powolny, ciężki i lubią wrogowie w niego naparzać. Więc może załadujemy na niego jakąś inną broń. To też tak jak obiecałem, tak zrobiłem. Popatrzcie, tym razem załadowałem Thunder. Brzmi groźnie. Popatrzmy, co to jest. Zobaczcie, 11 520 uszkodzeń na pocisk. Masakrycznie. A co to mamy? Jest to <clears throat> wyrzutnia kartaczy. Jest to nadal broń kinetyczna, więc możecie się domyśleć, że będzie działać tak samo jak karabin maszynowy, czyli będzie miało rozrzut. No i niestety robi to dokładnie to samo. Pomimo tej ogromnej siły rażenia, tak naprawdę znów mamy rozrzut strasznie duży. Czy nam to zrekompensuje? No cóż, zaraz sprawdzimy. Załadowałem 4 takie, więc przy pełnym rozłożeniu zapewnimy niezłe sianie po okolicy i będziemy postrachem każdej grupki wroga. Ale to nie wszystko. Załadowałem też dodatkowe moduły. Popatrzcie, jest taki moduł Anti-Control. Przy ostatniej grze z Avengerem parę razy mnie wróg zablokował, czyli obstrzeliwał mnie taką bronią, która sparaliżowała moje systemy. Nie mogłem się ruszyć, nie mogłem strzelać za mocno. Ten moduł ma temu zapobiec, przynajmniej przez chwilę. Na szczęście jest odnawialny, więc po pewnym czasie znów będzie działał. Zapewni mi to no, sporo dodatkowej ochrony. Dołożyłem też kolejny Nitro Unit. Nazwa bardzo dobrze Wam się kojarzy, jeśli Wam się z tym kojarzy z Nitro. Tak, tak. Ten moduł przyspiesza robota. Zobaczcie, aż o 15%. Co ciekawe, kumulują się te efekty, więc jak załadowałem 2, to przyspieszymy o 30%. Czy to pomoże na to żółwie tempo rozłożonego Behemotha?
Nie wiem, zobaczymy. Skaczemy więc do bitwy. Zobaczmy, co się stanie. No i okej, jesteśmy już w Valley. No to rozkładam Behemotha na mapie i jedziemy na wroga. Popatrzcie, wygląda to solidnie. Tym razem mamy drużynowy deathmatch, czyli nie musimy zdobywać punktów kontrolnych, możemy skoncentrować się. Zobaczcie, jaki on szybki. Patrzcie, jak biegnie. O kurde, faktycznie to nitro robi robotę. Ciekawe, czy rozłożony też potrafi przyspieszyć. A niestety przy rozłożonym mam wrażenie, że jakoś tak za bardzo na niego to nie podziałało. No cóż, nie można mieć wszystkiego. Dobra, naparzamy. Zobaczcie, jak obkładamy go nieprzyjemnymi doznaniami. Ale wielkiej szkody mu nie zrobiliśmy. Zaledwie, ledwo, ledwo, ledwo. Ta broń jest bardzo dobra tylko w bliskim kontakcie, więc musimy mieć coś szybkiego, co potrafi podejść pod sam tyłek robota <clears throat> wroga i władować mu cały ten śrut pomiędzy pośladki, tak żeby go aż zabolało i żeby stracił kupę życia. No, Behemoth nam chyba tego nie da. Pomimo że broń, czy jaki robi efekt, jak tak się rypnie, to wydaje się, że prawie całego robota by chciało przewrócić. Dobra, to jest Hawk, w niego nie strzelamy, on ma ten nieszczęsny reflektor, który przekierowuje obrażenia. Ale tylko w momencie, gdy lata, gdy wyląduje, spoko, możemy go obkładać, nawet musimy. Ta wyrzutnia kartaczy ma jeszcze jedną ciekawą zaletę. Przeładowuje się w trakcie strzelania. Oczywiście robi to wolniej niż wystrzeliwuje, więc mamy tak, że przez pewien czas strzelamy dość szybko, a po pewnym czasie zaczynamy tak jakby wolniej strzelać, no bo po prostu musimy poczekać, aż te pociski nam się naładują. Niemniej jednak za każdym razem mamy tą potężną siłę uderzenia. Popatrzcie, jak podejdziemy do wroga, no to zadajemy mu bardzo dużo uszkodzeń. No może nie temu akurat, ten jest wredny robot, który jeszcze na dodatek zginął na szczęście. A gdzie tam zginął? Ma maskowanie. No. Niestety zamaskował się i tyle go widzieli. Także, jak widzicie, tu się nam niestety po raz kolejny objawia wada Behemotha, że jest mięciutki, jak z plasteliny. I przyjmuje wszystko niestety strasznie.
I na dodatek wolny. A broń tego typu też jest bronią taką raczej bardziej ofensywną. Jest broń dla tych, którzy grają szybko i agresywnie. A Behemoth do tego typu gry się nie nadaje. A tu jest taka zaleta, zobaczcie. Ten robot w tej chwili doznawał uszkodzeń, pomimo że nie mogliśmy go namierzyć. To jest tak, jak już wspominałem, że jeżeli pocisk, czy robot, nawet ten z kamuflażem, znajdzie się na celu pocisku, no to ten pocisk go dosięgnie, więc w pewnych okolicznościach możemy atakować lub się bronić. Tam mamy Tytana. A gdzie tam Tytan? Behemoth kolejny, niestety z inną bronią. Ludzie grają jednak tą konfiguracją, prawda? O, teraz mamy ten efekt, widzicie, że jest wolniej. Musi się troszkę przeładować bufor. O kurde, idzie Artur. Nie, z tym nie mam szans. Dobra, długo sobie nie pograłem. Skaczemy do kolejnej. No i ponownie jestem w grze. Tym razem mamy Koloseum chyba. Tak, Koloseum. I tryb gry znowuż z punktami kontrolnymi. Ok, spróbujemy teraz zagrać inaczej. Może uda się podejść do wroga jak najbliżej. Ta mapa jest taką mapą snajperską. Te przestrzenie są tutaj bardzo duże i trzeba się wystrzegać, żeby nie trafić na snajpera. No tutaj znowuż fruwa Loki. Och, nie cierpię tego robota. Strasznie ciężko go zniszczyć, ale te nasze pieprzniczki tutaj na pewno zadają mu jakieś uszkodzenia, jakiś ból. Ale w tym samym czasie ja doznaję bólu, więc muszę skupić się jednak nad tym. No strzelaj. A, udało się. Niestety jestem, jak widzicie, łatwym celem dla innych robotów. Obłożył mnie tyle, że nie pomógł mu nawet anti-control moduł. Więc wydaje się, że chyba nie uda się, przynajmniej na tej mapie, podejść zbyt blisko do wroga. Bo wróg dysponuje lepszą bronią, która już od 500 metrów. Ach, ten Loki. Już od 500 metrów w praktyce, albo i nawet większej odległości, potrafi nam uprzykrzyć życie. Któryś mnie obkłada. Kurde, Loki ma tego drona. Sam nie musi się pokazać, a jego dron obstrzeliwuje mnie. No dobrze o tym nie pomyślałem. Mogłem sobie drona wziąć. Dobra, może do tego podejdziemy bliżej. Ale on się chyba nam schowa. O tak, zanim wyjdę, to się schowa. Loki zniknął. Dobra.
Co jest? Nie zniknął, on tu nadal jest. Co za typ uparty. No jest. Niestety chyba mnie ten nieszczęsny Loki pokona. Przez tą jego upierdliwość. Czy ja w ogóle go trafiam? Behemoth jest wysoki i jeżeli będę za blisko, to ten rozrzut nie zdąży się tak rozproszyć. Kuleczki wystrzeliwane nie rozproszą się na tyle, żeby sięgnąć tego Lokiego. Tam jest chyba Shell. O, a tu nam się teleportował inny robot. Ten dostaje potężnie. Jesteśmy w miarę blisko. Ładujemy w niego wszystkie praktycznie kulki. Na dodatek ma tarczę fizyczną, która doznaje podwójnych uszkodzeń. Znowu Loki, ale dostał po twarzy prosto. No uparł się na mnie. Ewidentnie się uparł, widzicie? Dobra. Coś udało się zniszczyć. No uparł się. Ewidentnie się uparł. Okej, dokończę Tytanem. Kidem, który jest na tą okazję bardzo dobry, ponieważ ma swoją umiejętność stołów, czyli wypala obszar wokół, więc nie muszę nic namierzyć, wystarczy, że będzie w pobliżu i będę w stanie to zniszczyć. Oczywiście jak sam przeżyję. Kit jest też dość duży, więc może strzelać tym jednym działkiem z nad przeszkód, co teraz właśnie wykorzystam. Może do tamtego, bo jest... Fafnir jest irytujący. Więc spróbuję zdjąć go pierwszego. A niestety się schował. Ale sporo życia stracił. Aj, ktoś go załatwił. Dobra, możemy spokojnie iść dalej.
Dobra, przeładowanko. I odpalamy stowa. Zobaczcie, dostaję uszkodzeń, a ja nawet nie strzelam do niego. I bum, zniszczony. Idealne, prawda? Wystarczy stać w pobliżu. Przydałaby się taka broń, co nie? Do robota, żeby można było założyć do jakiegoś, żeby ta umiejętność była nabyta. Ten ma wrodzoną. Okej, dobra, ale film był nie o tym. Film był o naszym Behemocie i jego przygodach z wyrzutnią nie granatników, tylko jak to się nazywało? No, w sumie zapomniałem jak zwykle. Moja pamięć jest coś ostatnio słaba. W każdym bądź razie, tak jak widzicie, nie przeżył za długo na polu bitwy i z tą bronią również się nie sprawdził. Niestety rozrzut w tej broni jest również tragiczny, w sumie jeszcze większy niż karabinu i trzeba podejść naprawdę bardzo blisko, żeby można było wroga uszkodzić. No, a to, że nasz Behemoth jest bardzo wolny, to szczególnie rozłożony, no to nie ma możliwości podejścia. No i jest to bardzo ryzykowne, prawda? Ponieważ jest to robot mięciutki, ulepiony z plasteliny dosłownie chyba. Okej, kartacze, przypomniało mi się, widzicie, po pewnym czasie mi się przypomina. Wyrzutnie kartaczy. Okej. Co pozostaje? No, zrobić. Czy to już wszystko? Oczywiście, że nie. Na Behemotha możemy załadować jeszcze wiele innych różnych broni. Także zobaczymy, na pewno coś do niego dobierzemy. Także bądźcie czujni i obserwujcie konto i czekajcie na kolejne filmy z Behemothem. Także dzięki i do następnego. Cześć!